Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. Poza odcinkiem no, dokończyłem sobie te zbiory buraka cukrowego. Zastanawiam się jak na razie nad postawieniem cukrowni, no ale to jeszcze jest czas. Na razie ziemniaki, te buraki zostają, bo i tak nie ma ceny dobrej za nie, bo za buraka cukrowego jest 420, a według wahań powinna być w styczniu najlepsza cena za nie, więc zostawimy je. Dziś sobie zrobimy... Coś mi przelagowało. No sobie ciągnik podstawiłem. Kurde, coś ostatnio straszne te spadki FPS-ów są. Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia. Tam sobie ciągnik podstawiłem pod sklep już, bo będziemy działać z obornikiem. Mamy 70 tysięcy litrów obornika, więc to jest już bardzo dużo, jak na ten moment dla nas. Więc sobie będziemy działać z obornikiem. Dzisiaj sobie zrobimy zbiór soi, bo jest nam ogólnie potrzebna dla świń, bo to nie jest, soja to nie jest jako chyba, soja nie jest jako główne jedzenie, tylko to jest jako białko, jak się nie mylę. A świnie w tym momencie są, no nie oszukujmy się, mają zerowe zdrowie, bo buraki im nic nie dały, więc nie wiem po co w ogóle je dają, jako te buraki, żeby im dawać, skoro one nie dają nic w ich zdrowiu. Tego nie rozumiem zbytnio. Czekajcie, trzeba się... Musimy sobie, tu sobie poradzimy jakoś. Dobra, dajmy mu. Powinno ładnie sypać, bo jest zwałowane, jest nawiezione dwa razy, zaorane. No te pole ma kamienie 50, no ale damy radę jakoś. Czekajcie, ustawmy sobie GPS-a. Tak, jedziemy. No jest wszystko w tym polu dane, więc myślę, że powinno być w miarę dobrze. No, parę samochodów, parę nie samochodów, tylko parę przyczep powinno być, przynajmniej ze dwie myślę, że będą. No, jakby tu był zbiornik na tym polu, choć będzie ciężko raczej, to na tamtym polu myślę, że ze 2-3 będą.
Czekajcie, bo coś jest z szerokością nie tak. Nie mnie wykryje. No właśnie. Na wsteczny jedziemy do przodu. No właśnie, coś było chyba z szerokością nie tak ustawione. Bo za mało zbierało. Słomę mamy jeszcze dla świń. Więc na razie nam nie potrzeba słomy. Więc nie będziemy chyba... No na pewno będziemy siali jęczmień, tak jak mówiłem. Na razie się jeszcze zastanawiam nad tym, na którym polu co zasiać dokładnie. Bo żeby nie zrobić jakiegoś bubu. Ale myślę, że ogólnie tam część na początek sobie już rozpisałem. A i ogólnie chciałem Was zaprosić do subskrypcji, komentowania, łapkowania. Wstępnie sobie rozpisałem mniej więcej, że na 30 zasiejemy soję. Ponownie na 45 zasiejemy sobie sorgo, czyli tam koło domu. Na 47 jęczmień, a na 50 pszenicę. Taki mam przynajmniej plan. Żeby były różne plony. Nie oszukując się, no fajnie jak jest różnorodność. Czekajcie, bym tu sobie zrobił poprzeczniaka. Będzie lepiej zawracać. Pojedziemy sobie od tamtej strony z zbiorem. No raczej tu zbiornika nie zdobędziemy, kurde. Będzie ciężko zbiornik uzbierać na tym polu, ale może. Blisko zbiornika powinno być. Czekajcie, przestawimy troszkę. Jedziemy. Teraz będziemy lecieć od tej strony już. Nie chcę mi się przestawiać cały czas GPS-u. O, ładnie sarenki sobie się wypasają. Coś się zwiesiło, ale to nic. Zdarza się. I soi, no będę musiał dać pewnie przyczepę soi świniom. To powinno im wystarczyć na ten sezon przynajmniej, tak mi się wydaje. Zobaczymy, no może wystarczy, może nie. No tu przy ulach, no jak widzicie, pracy nie ma, więc nie mamy problemów z ulami.
Zobaczymy, jak to będzie. No na razie tam będzie, nie wiem ile dokładnie już będzie miodu. Może, nie wiem, czy tu w statystykach jest miód podany, ile mamy go już. Gdzie to jest? Mleko, barwnik. Kurde, gdzie jest miód? Czego go nie widzę? No jest miód, ale nie ma go, ile mamy go, bo to nie jest jako silos, tylko jako skład, tak jak przy kurach nie mamy też podane, ile mamy u kur jajek. Tak samo i tutaj nie ma podane. Chwilę nam zejdzie to kosić, ale z każdym, no myślę, że może już po następnym sezonie może będziemy myśleć nad zmianą kombajnu. Na pewno będę chciał nawieźć sobie te pola obornikiem, bo niestety, ale chyba gnojowicy nam braknie, bo jest 16 tysięcy litrów. No może by my ten pole koło domu obornik, gnojowicą nawieźli, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo może obornika nam starczy na wszystko. No fajnie by było, aby starczyło na wszystko nam obornika. I później, co by się udało z drugiego razu nawiózłbym już gnojowicą i resztę sztucznym nawozem. No chcę jak najmniej używać już nawozów, bo nie oszukujmy się, no mamy świnie, no to niech coś zawsze zaoszczędzić można na nich, jakby nie patrzeć. Będzie trochę ponad pół zbiornika. Myślę, że gdzieś jakieś 80% zbiornika powinno być. Więc będzie git. No soja, nie oszukujmy się, jest strasznie droga, no bo soja w najwyższej cenie będzie w czerwcu akurat. Nie będzie teraz takiej zawsze gotówki, ale w czerwcu pewnie będzie, w tym momencie jest październik. W październiku jest 100, czyli będzie tak 100, 2, 3, 4, 5, ze 6, chyba więcej. No soja chyba dochodzi, jak się nie mylę, coś koło 4000, jakoś tak 3000 coś. Jeśli się nie mylę, jeśli dobrze pamiętam. Ja zostawiłem mijaka. Za wcześnie trochę podniosłem. Więc zarobimy na niej coś. Chcę na tym polu numer 30 zasiać soję, bo ona jest... Soja jest teraz zbierana, no, idzie na niej zarobić, nie oszukując się.
Więc może się uda fajnie dorobić w końcu. No świnie będą dopiero teraz, jak im dam trochę soi, to wtedy będą, no, zacznie im rosnąć zdrowie, więc będą się rozmnażać, bo jak na razie stanęło rozmnażanie wszystko, no bo nie mają zdrowia. Kurde, znowu to samo. Dobra, muszę to poprawić. Lecimy dalej. No, jeszcze dwa przejazdy i mamy gotowe pole jedno. I lecimy na drugie. Skończymy to pole i zrobimy cięcie i będziemy się widzieć pod koniec już żniw. Chyba żebyśmy zrobili w następnym odcinku wywóz obornika i ciąg dalszy właśnie żniw soi. I tak chyba zrobimy, że nie będę robił cięcia, tylko zrobimy wszystko na odcinku. Myślę, że to będzie dosyć takie fajna odmiana. Dobra, to sobie przejedźmy. Bo i tak nie będziemy musieli jechać ten pasek i tak. Kurde, nie będzie nawet 80% zbiornika. Myślałem, że będzie lepiej sypać trochę ta soja. Zobaczymy w czerwcu cenę, jaka będzie cena za soję, no bo nie wiem, ile będzie podskakiwać ta soja. Mam nadzieję, że będzie fajna cena za nią. No ile świnie do tego czasu nie zjedzą. <laughs> No i myślę, że nie, no przyczepa myślę, że wystarczy jeszcze podstawową żywność im doładuję, tego sorga im doładuję do fulla i myślę, że soi to mało co będzie szło. Mają też buraków, więc im więcej różnorodności, tym lepiej w sumie, bo tym mniej będzie ubywać poszczególnej paszy, więc wydaje mi się, że będzie spoko. Jak wysypiemy jeden zbiornik, to dam już świniom prawdopodobnie od razu, nie będę przewoził do silosu, tylko damy świniom od razu. No jakieś najgorzej nie sypło, no ale mogło być zawsze lepiej. Dobra, to mamy zgarnięte, tego mijaczka jeszcze poprawimy i jedziemy na 50, na pole 50. Dawać to i lecimy. Dobra, wyłączę chwilowo i pędzimy. Sobie objedziemy do pole 50, objedziemy sobie dookoła. Najpierw. Tam będzie ciężko, zawracać, bo jest blisko rowu, więc objedziemy sobie dookoła i dopiero będziemy jeździć na tym, w pasach. Dobra, odpalać.
Oho, ho, ho, ho. Tak. Kurde, przestawię sobie trochę. Kurde, nie tak. Ctrl C. Przestawię sobie szerokość roboczą, bo jest za mało. 6,2. Oho, ho, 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 halo. O, teraz będzie git. Teraz powinno zbierać maksymalną szerokość. No tu mamy kamienie, więc będzie troszkę mniej sypać. Fajnie było, jakby dwie przyczepy chociaż sypnęło soi, bo na przyczepie jakieś blisko, myślę, że 40 tysięcy euro by zarobił, więc byłoby spoko dosyć. No, na następnym odcinku jeszcze uruchomię tutaj pracownika, a my zajmiemy się wywożeniem obornika, bo musimy wywieźć tutaj, później na 50 i jeszcze prawdopodobnie, no na pewno wszystkie nawiozę obornikiem. Nie zwróciłem uwagi, bo mogliśmy jeszcze pole 30, numer 30 nawieźć. Zależy, zobaczymy, ile pójdzie w ogóle tego obornika. Jak się nie mylę, to tam to co mam zrobioną te na obornik, ten silos na obornik, to on chyba automatycznie ładuje, nie trzeba nam tura ani nic, ale i tak sobie kupimy w niedługim czasie ładowarkę. Jakąś teleskopową, żeby nie używać do wszystkiego ciągnika, tylko sobie mieć ładowarkę do dawania pasz, do takich rzeczy. I tak samo będę chciał burakami troszkę karmić świnie, żeby póki mamy te buraki, żeby nie ładować po prostu, nie ładować im samych zbóż, no bo zboża są droższe, a buraki jednak tańsze, a mimo wszystko one będzie zawsze mniej ubywać. Dobra, to polećmy na GPS-ie. Jakbym robił takie odcinki dłuższe, to bym wtedy mógł sobie, bym takie żniwa robił na jednym odcinku bez problemu. No ale to jest kwestia oglądalności, jak wy będziecie chcieli. No a będziecie chcieli, to oczywiście będę robił dłuższe odcinki. Więc ogólnie zapraszam do komentowania filmików, mam nadzieję, że... Dobra, to sobie dojedziemy i raczej będzie pełny zbiornik. Albo mi się wydaje, ale naprawdę, albo przez te kamienie naprawdę dużo mniej sypie.
Dojedziemy czy nie dojedziemy do końca? Nie damy rady. Dobra. Przeskoczymy sobie do ciągnika tego. No ogólnie będziemy musieli też się zastanowić nad kupnem ciągnika, po których żniwach. No zobaczymy. Teraz się akurat wysam troszkę z kasy, bo kupiłem mi beczkę do gnojowicy i rozrzutnik do obornika kupiłem, więc no pójdzie kasy troszkę się rozejdzie. No ale powinno być w miarę powinno być git, tak mi się wydaje przynajmniej, że powinno być fajnie dosyć z kasą po sezonie, no bo jakby nie patrzę, no w listopadzie chyba jest najlepsza cena za jajka, więc pójdą jajka na sprzedaż. O, że ten zapis się robi długi. Czekajcie, jajka. No już jest 3900, w następnym miesiącu chyba jest. Tak, w listopadzie jest najwyższa cena, więc w następnym po żniwach robimy sprzedaż jajek. I będzie, no z jajek myślę, że zarobimy dosyć dużo. No po 4200 chyba jest cena mniej więcej 4200, 4300 jakoś tak. Więc myślę, że zarobimy dosyć sporo na nich. Bo jajka jednak no na przyczepie pewnie będzie jakieś 20 tysięcy litrów jajek. Tak obstawiam. Że gdzieś w granicach 20 tysięcy litrów, więc no będzie dosyć dobra kasa. Znowu to samo, kurde. Z tego co widzę, to mogę jeszcze więcej ustawić na GPS-ie. Wiecie, zatrzymamy się. Jakieś 4,4? 6,4 to znaczy? 6,4 tak śmiało mogę ustawić. 6,5 metra jakieś jest zbioru ten kombajn ma. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku już przy akcji z obornikiem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.